Taka obowiązkowo kontrola.
Kocham to.
Technopolo wyjście z boka, lewy, prawy, później skopa.
Kocham to. Mmm.
To kiedy u ciebie majster krowy?
Chyba, chyba zrobię sobie zapach taki do samochodu, wrzucę w ten worek.
Woreczek.
<laughs> Na pamiątkę.
A to nie jest H F, nie?
Hejka, tylko odmiana czerwono-biała to są. Właśnie, czarno-białe, czerwono-białe.
I ty tu obornik normalnie wypychasz, tak?
Tamtym wjeżdżam do ładowareczką i cyk do góry.
A, tam możesz wjechać, tak?
No, to jest przejazdówka.
Myślałem, że cofasz stamtąd.
Nie, przejazdówka i tak samo tam jest przejazdówka i cyk.
Nie.
Raz dziennie.
No fajnie, bo wysoko jest, nie?
siedem metrów kalenicy.
No i co, jak miałeś jakieś tam mrozy porządne, to nic tu nie zamarzało, nie?
No tylko sześć tam tam się kupiłem zawsze uchylone. Tak ale i tam też kalenicy uchylone.
A, a widzisz, bo ty masz płytę warstwową. Tak jak u mnie na tym, na tej suszarni, co tam była robiona.
Na tej dokładce.
No, dokładnie tej. Nie, no powiem ci.
Ta biała to też inna rasa jest? Tamta, co leży, taka czysta biała?
Nie, to jest po prostu tak samo.
Ta biała leży?
No.
Tam jest taka właśnie jedna calutka.
A no?
Ale jak się uda.
Ale na pewno wiesz tak mniej więcej, która jest krowa jaka, nie?
Jak się codziennie przy tym chodzi, to każdą się kilka razy dziennie widzi.
Mnie zastanawia, wiesz co te numerki na szyi, do czego te numerki są?
To numerek właśnie każda krowa ma przypisany numer, żeby się nie pogubiły. Żeby zaraz ci pokażę tam na kumpel, że cały potoczkę, żeby to pilnować, cały czas zarządzanie sobie.
No ale mają kolczyk.
Kolczyk raz, ale kolczyka nie sczytasz tak jak idąc sobie po oborze. A numer zawsze z daleka widzisz. O, która wiesz, no.
Aha, o to chodzi, tak?
No, no, no.
Bo ja myślałem, wiesz co, że to jest do tego, że jak na przykład wchodzi tam do tej paszowej, nie?
To też, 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 bo każda ma responder.
To też, tak?
Też responder ma taki swój numer przypisany i przypisujesz go do której sztuki.
No właśnie.
Żeby to imion nie pisać czy coś, to szybciej numerki zawsze.
No.
A dlaczego tamte są uczepione, a te nie?
Bo <laughs> jeszcze, bo tam ogólnie był inny pomysł na tamtą oborę i niestety z tym jałownikiem mi się rozsypało. I to wszystko chciałem, wiesz, przerobić na luz.
O tutaj, tak?
Tak, i tutaj mam, tak, tak, i tak bym chciał, wiesz, jak jałówki bym z tym wszystkie wywalił, że tutaj sobie też yy, rząd tutaj byłby do jedzenia, później dwa rzędy legowisk i od ściany jeszcze trzeci, na dojne.
Bo tam to, to stara obora jest. Ale to, to jest róż taki, tak?
To jest luz, ogólnie luz. I to wszystko bezściołową, tak jak tu przy że dwadzieścia osiem legowisk by było i sobie je przeganiać jeszcze do dojenia w międzyczasie. Tylko, że nie w miarę fajnie jest jałownikiem nie mam gdzie jałówek zobaczyć, więc na razie tutaj.
Bo te to też dojne, nie?
Tak, tylko że te są zasuszone, to też zawsze zasuszona
A.
I tam dalej w przodzie stoją takie, które są do wycielenia, na wycielenie bądź też yy, do dojenia.
A widzę cielaczki w tych stoją.
Cielaczki wszędzie stoją gdzieś.
Aha. Gdzie miejsce jest chociaż?
Tak, gdzie jest kącik, tam cielaczek. No, jeszcze te trzy budki kupiłem. Też to zobaczyć takie no, no, i stoją.
Bo te, te igla, tak?
Też jest fajna sprawa. A tutaj znowu taka izolatka, jak gdzieś tam się krowy wybieg czy coś nie bardzo z tą krową, to
Aha. Bo krowy wchodzą tamtędy do... Zatrzasnęła się. Tamtędy wchodzą do...
do wydojenia.
A i tędy wychodzą, tak?
Tędy wychodzą. Ja się przegania na tamtą stronę, żeby się nie pomieszały. No. I jak wychodzą, to wydojone bądź stoją tu.
A, a te jak przeganiasz tutaj?
A tych jeszcze nie przeganiam, tutaj jest ten powietrze puszczane przechodzą.
A. A.
Tak to mniej więcej wygląda.
Aha.
No ewidentnie, ewidentnie czegoś chce.
A ta to spora jakaś. No.
Bolca! <laughs> Dobrze mówię?
Dobrze.
Dobrze, dobrze.
Nie, no jest przy czym pochodzić tutaj, jest przy czym pochodzić. No u mnie, u mnie to jeszcze niższe jest, bo jakbym stanął tak na palcach, to bym już dotknął tego.
One takie spokojne.
No to jest niziutko, to latem byłby problem, jak pełno, to by było gorąco jak diabeł.
Y no.
No tylko jedynie jak coś to wybiegł i żeby całorocznie wydojony. Ale na szczęście masz gdzie powydojone.
No mam.
No, to jest też to. A teraz internety będą szaleć, bo tu na pewno przylecą.
No.
Zaczynasz. <laughs> Możesz powiedzieć, że po jabłówki do, do kosy pojechałem.
Nie no, kocha. No. Taki będzie tytuł. Pojechałem po jałówki do kosy.
A ta to chyba cielna jest, nie? O ta, o ta to chyba cielna.
Nie, to akurat ta jedna jest cielna jałóweczka, a te dwie są wycielone.
To teraz ile masz do wycieleń?
Teraz wycielem, czekaj, teraz trochę przerwy będzie, ale w lutym się zacznie znowu.
Bo ty na pewno wszystko zapisujesz, kiedy inseminujesz którą krowę.
No to chodź to zobaczysz.